Mieszkańcy Katowic, Sosnowca, Czeladzi, Siemianowic Śląskich. Nazywam się Mariusz Guzera i jako prezes Stowarzyszenia Miasto Bez Smrodu mam dla Was bardzo ważną wiadomość. Większość z Was być może mnie zna. Od lat walczymy o to, by w naszych miastach można było normalnie żyć. Żyć bez smrodu, w spokoju, no i z czystym powietrzem. Dziś z ogromnym zaszczytem mogę podzielić się z Wami wyjątkową informacją. Zostałem nominowany w plebiscycie Osobowości Roku Dziennika Zachodniego dwa tysiące dwudziestego czwartego w kategorii Działalność Społeczna i Charytatywna. Nie ukrywam, że ta nominacja jest dla mnie bardzo ważna. Nie dlatego, że chodzi o moje nazwisko, ale dlatego, że to kolejna szansa, by nagłośnić nasz problem, no i przyspieszyć jego rozwiązanie. Im głośniej o tym mówimy, tym szybciej możemy osiągnąć cel – miasto bez smrodu. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku udało nam się wygrać przed Wojewódzkim Sądem Administracyjnym, co pokazało, że mieliśmy rację, a nasze działania przynoszą efekty. Jesteśmy na ostatniej prostej. Im głośniej mówimy o naszej sprawie, tym bliżej jesteśmy mety, tym bliżej jesteśmy wygranej. Konkurs nadal trwa. Nie proszę Was o głosy na siebie, ale dla naszej sprawy. Każdy głos to kolejny krok do tego, by problem został jeszcze mocniej nagłośniony. A jeśli wygramy ten plebiscyt, to nasza sprawa zyska jeszcze większy zasięg, no i presja na jej rozwiązanie stanie się nie do zignorowania. Wierzę, że razem możemy wygrać tą batalię jeszcze w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym. Głosować można poprzez S M S lub pakiet głosów. Szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu. Dziękuję Wam za każde wsparcie, zarówno w głosowaniu, jak i w codziennej walce, którą prowadzimy tak naprawdę od lat. To wyróżnienie, chcę powiedzieć, to wyróżnienie należy się nam wszystkim. Działamy dalej, nie odpuszczamy. Pozdrawiam Was wszystkich. Mariusz Guzera.